Cześć widzowie, witam w drugiej części serii Enlisted poświęconej samolotom premium. W poprzednim odcinku omawiałem samoloty japońskie, w tym natomiast skupiam się na niemieckich. Zaczynam, tak jak obiecywałem w tym odcinku ostatnim, od Focke Wulfa. No, widać, że jest to kawał dobrej maszyny. Jest to wersja ostatnia Focke Wulfa, albo jedna z ostatnich. Ma bardzo dużą prędkość i doskonałe uzbrojenie w postaci dwóch działek dwadzieścia milimetrów oraz dwóch ciężkich karabinów maszynowych kaliber trzynaście metrów, a jako bonus i główną broń, zwłaszcza do ataków naziemnych, aż osiem bomb, każda o wagomiarze pięćdziesiąt kilogramów, czyli relatywnie niewielkie, ale zobaczymy, jak się sprawią podczas bombardowania. Ok, efekt. Wow, lepiej niż myślałem. Dwa czołgi średnie zniszczone na dzień dobry. To by było na tyle, jeśli chodzi o skuteczność bomb tej wersji Focke-Wulfa. Po prostu macie okazję, atakując zgrupowanie czołgów, wręcz zasypać je niczym gradem waszymi bombami. Można powiedzieć, że jest to swego rodzaju mini bombowiec. Do tego bardzo szybki. Mogę się tylko doczepić troszkę do jego sterowności. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że gram na myszce i klawiaturze. Być może na joysticku byłoby lepiej. Ale przy podejściu troszkę mi go znosiło do celu. Zobaczymy, jak będzie przy kolejnych próbach. Ok. Drugie bombardowanie. No i troszkę rzeczywiście brak mu trochę stabilności. Ale udało się zrzucić bomby. Z jakim efektem? No proszę, jeden zniszczony. Mimo że zrzuciłem je bardzo nieprecyzyjnie, miałem, jak widzieliście, małe kłopoty przy podejściu końcowym. No muszę rzeczywiście powiedzieć, że na plus niewątpliwie jest jego uzbrojenie oraz prędkość, natomiast brak mu troszeczkę stabilności podczas podejścia do celu. Jest dość nerwowy, jak widzicie, szarpie. Być może na joysticku lepiej by się nim sterowało, no ale jak mówiłem na początku, latam przy użyciu myszki oraz klawiatury. Może w miarę czasu uda mi się go bardziej wyczuć. Zobaczymy. Dla porównania obie w poprzednim odcinku testowane maszyny japońskie były dużo bardziej stabilne w locie. O właśnie, o tym mówiłem. Na niskim pułapie musicie bardzo uważać, bo możecie bardzo łatwo przyglebić. Niestety ta nerwowość na tak niskim pułapie czasami może się kończyć właśnie w sposób taki jak przed chwilą, czyli katastrofą. Ok, teraz czyste podejście. Coś trafiliśmy. Ok, super. Jest. Kolejny cel zniszczony. Czołg lekki. Tak, brytyjski lekki czołg.
Dobra. Teraz zobaczmy, jak się sprawiają działka na lekkich celach. Coś trafiliśmy? Zobaczmy powtórkę w zbliżeniu. Nie no, weszło coś. Z tego co widziałem, to pociski trafiły w cel, natomiast efektu jakoś za bardzo nie widzę. A przepraszam, muszę cofnąć się, co powiedziałem przed chwilą. Efekt jest. Właśnie zniszczyłem lekki czołg B T siedem, bystrochodny tank i to zobaczcie, że nawet nie działkami dwadzieścia milimetrów, a ciężkimi karabinami trzynaście milimetrów. Ciekawostka. No, czyli jednak możemy robić kuku, ostrzeliwując bronią pokładową. Również karabinami. Oczywiście z górnej półsfery, czyli tam, gdzie jest najsłabszy pancerz czołgów. I mowa oczywiście o czołgach lekkich. Ale jednak. No, czyli jak widzimy, ma on zarówno skuteczne bomby oraz, jak widać, i karabiny oraz działka. A, trafiliśmy coś tym razem? Ale pech. Wyjątkowo niczego nie ustrzeliliśmy. No nic, może w kolejnym podejściu. Ok, na razie sześć celi zniszczonych, czyli całkiem nieźle. A widzę, że też uszkodziłem z karabinów w half tracka. Mam nadzieję, że może ją zniszczymy za chwilę, może się spali. No, jest naprawdę szybki jak diabli, ale proszę, dwa cele zniszczone w jednym podejściu. Czyli musimy jednak naprawdę idealnie podejść do celu w linii prostej i dobrze wyczuć czas zrzutu. Ale efekt wtedy jest piorunujący. Dobra, kolejny ostrzał z broni pokładowej. Zobaczymy, może za chwilę też się okaże, że coś zniszczyliśmy. Najwyraźniej widzę, że gra ma problem z płynnym, w czasie rzeczywistym wczytywaniem uszkodzeń, które dokonaliśmy i czasami wgrywa je, jak widać na powtórkach w prawym górnym rogu ekranu z opóźnieniem. Wow, co za szybkość znoszenia. Niesamowita. Zobaczymy, może za chwilę się pojawi jakiś kolejny cel jako zniszczony. Dobra, kolejne podejście. O, o, widać, że znowu mnie trochę zniosło. Może będę musiał kiedyś spróbować latać tutaj w Enlisted na joysticku. Może będzie lepiej to wyglądało. Dobra, ustawimy sobie przeszkody w powietrzu, czyli te balony zaporowe. Dobra, i zobaczmy, czy się uda strzelać cele. O, całkiem nieźle. I dość pod dziwnym kątem, ale widać, udało się. No, czyli trzeba by tę maszynę naprawdę dobrze oblatać, poznać jej zachowania, zwłaszcza właśnie na niskim pułapie, aby uniknąć. O, podejście teraz chyba ładne. O, ale mnie zarzuciło. Jest zniszczony.
No nieźle, łącznie już mamy dziewięć celi rozwalonych w dość krótkim czasie. Czyli muszę przyznać, że na chwilę obecną już mi się ten Focke Wulf bardzo podoba. Z wyjątkiem tego, co mówiłem wcześniej, tej takiej dziwnej niestabilności, zwłaszcza przy locie na niskim pułapie i przy szybkich manewrach. Potrafi mi czasami zrobić nagłego psikusa, który się może skończyć właśnie katastrofą. Dobra, kolejny zrzut. I jaki efekt? Wow, właśnie zanihilowałem I S A dwa, czyli najcięższy czołg rosyjski. Bombami, przypominam, pięćdziesiąt kilogramów. Czyli naprawdę ten Focke Wulf to jest niezły wymiatacz. Dajcie mi znać w komentarzach, co o nim sądzicie. Na razie jestem naprawdę zadowolony. Dobra, kolejne podejście. Czy coś się udało strzelić? O, znowu niestabilność. O, która się właśnie skończyła, tak jak przed chwileczką. I nie, nie zgodzę się, nie popełniłem samobójstwa, to po prostu ta maszyna mnie zabiła. Naprawdę momentami jest nieprzewidywalna. Być może byłoby lepiej podchodzić przy niższej prędkości. Ale z drugiej strony prędkość w przypadku ataku na cele naziemne, które się mogą bronić, no czasami wam może właśnie uratować tyłek, bo no to jest to. Znowuż dwa kolejne cele w jednym podejściu zniszczone. Takie wyniki lubię. Pamiętajcie, że właśnie prędkość przy atakach na cele naziemne, które się mogą odgryźć wam, no czasami wam uratuje tyłek, bo po prostu powoduje, że jesteście krócej w strefie rażenia. Także to z jednej strony jest zaleta, ale z drugiej strony było widać przed chwileczką, gdy doszło do katastrofy, może to być wadą, gdy nie uda się wyprowadzić maszyny. O, rekord! Trzy cele na raz. Nie mam pytań. Jak na chwilę obecną jest to dla mnie najlepszy samolot premium, jaki jest dostępny. I na pewno każdy, kto szuka premki do latania w Enlisted, powinien rozważyć tą kandydaturę. Ok, kolejne podejście. Już jest brak stabilności. Wolę wyciągnąć wcześniej niż ponownie przeglebić. Dobra, może teraz się uda. Zobaczmy. Niestety, bez trafienia. No, widzę, że uszkodziłem jednak czołg. I to też chyba zdaje się Stalina.
Dobra, zobaczymy teraz. Ło! No, rozwaliłem sobie właśnie śmigło. Ale przy okazji zliczyłem kolejnego Stalina, dwójkę. Także naprawdę jest to ultra skuteczna maszyna. Natomiast trochę narowista, trudna do panowania, zwłaszcza na niskim pułapie, przy dużej prędkości i to musicie, jeśli będziecie chcieli ją kupić albo rozważacie jej zakup, właśnie tą główną wadę, tak naprawdę chyba jedyną, jaka w niej występuje, czyli brak stabilności przy nagłych manewrach i pewną bezwładność, dużo większą niż w samolotach japońskich, które naprawdę chodziły jak po sznurku. Ten taki nie jest. O, wylądowałem właśnie na drzewach. <laughs> Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o Focke Wulfa. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, bo mi tak. A teraz przejdźmy do drugiego samolotu premium, z dwóch, które są dostępne. Na chwilę obecną w drzewku niemieckim, czyli do B F-ki sto dziesięć, czyli ciężkiego myśliwca dwusilnikowego. Jak widać, ma on uzbrojenie głównie strzeleckie, pokładowe. Niestety nie posiada żadnych bomb, nad czym boleję. Ale ma działko kaliber trzydzieści milimetrów, fakt, że z małą ilością pocisków, sześćdziesiąt, ale zawsze. I tak naprawdę to jest jego jedyne uzbrojenie, które może zaatakować cele naziemne lekko oraz ciężko pancerzone. Pozostałe karabinki lekkie są głównie przeciwpiechotne. Dobra, zobaczmy, czy cokolwiek się nam uda rozwalić. Wychodzi na to, że trafiłem wszystko, co było po drodze, ale jak widać efektu w sumie brak. Czyli działko kaliber trzydzieści metrów na lekkie cele i średnie przy ataku bocznym na pancerz boczny raczej się nie sprawdzi. Chyba że chwileczkę się okaże, że gra doliczy uszkodzenia i może wykaże jakieś podpalenie. A na razie się na to nie zanosi. Dobra, kolejne podejście. W cel ciężki Shermana schyłkowego. Też pancerz boczny, bez penetracji. Atak bezskuteczny. W takim razie spróbujemy może innej taktyki i może zaatakujemy z górnej półsfery, tam gdzie powinien być najcięższy pancerz. Zobaczmy, czy data zda egzamin. No niestety mobilność tego samolotu jest, jak widzicie, mocno ograniczona. No ale to się dziwić, to jest kawał kolumbryny, to w sumie lekki bombowiec tak naprawdę. Choć w tym wypadku, co jest olbrzymią wadą, jak już mówiłem na początku, bez żadnych bomb.
Dobra, letki cel chyba trafiłem. Zdaje się, to był B T siedem chyba. I o dziwo nie przebiłem go. Naprawdę nie wiem jakim cudem, bo przecież to jest w końcu kaliber trzydzieści metrów, czyli to powinien być teoretycznie skuteczniejszy niż w Focke Wulfie wcześniej testowanym karabiny trzynaście metrów. No nie wiem, zobaczymy. Może w kolejnych podejściach się bardziej mi poszczęści. Na razie jestem, przyznam, mocno zawiedziony. Wszystkie cele zostały trafione, natomiast efektów tych trafień brak póki co. Muszę pochwalić na pewno jedną rzecz w nim, widoczną przed chwileczką właśnie jego stabilność i przewidywalność podczas lotu. Pod tym kątem, o, niespodzianka, czy jednak coś zniszczyłem. Musiałem podpalić któregoś z nich, Stuarta konkretnie, tak. Czy jeden cel został zniszczony? Dobra. Dobre i to, bo już myślałem, że nic mi nie uda mi się nim zniszczyć. Czyli tak naprawdę charakterystyka tego uzbrojenia powoduje, że musicie po prostu snajpić, najlepiej z dużej wysokości atakując właśnie w silnik. Póki co, jak widać, daje to jakiś efekt. Cóż, widać wyraźnie, że poprzednio testowany Focke Wulf oraz testowane w poprzedniej części Japończyki z bombami są dużo bardziej skuteczne w niszczeniu celów opancerzonych. No niestety bomby nie zastąpimy działkiem. Przynajmniej nie tym. Z pewnością byłoby ono zabójcze dla wrogich samolotów, a zwłaszcza bombowców, ale niekoniecznie dla czołgów. Dobra, teraz mamy wysoki pułap, więc może się uda przeprowadzić skuteczny atak z pionu. Jednak mimo wszystko chyba podjąłem atak z, pod zbyt ostrym kątem. Tak, to nie był atak idealnie z pionu. Trzeba by było idealnie właśnie się tak ułożyć. O, może teraz bardziej, tak, teraz bardziej mam pionowy kąt. Zobaczmy. No, niby weszły w cel. Natomiast no, chyba efektu nie wywołały żadnego te pociski. To był zdaje się Sherman albo Grant, czyli średni czołg. No, to było ciekawe, że udało mi się trafić przy takim manewrze i wyjść z tego bezpiecznie. Tu muszę pochwalić ten samolot. Natomiast skuteczność przeciwko celom pancernym no jest nikła. No, atak na boczny pancerz Shermana, efekt zerowy.
Tak więc trzeba się pogodzić z faktem, że niestety jego rola przeciwpancerna jest raczej dyskusyjna, mówiąc delikatnie. Po prostu brak mu nawet najmniejszych bomb. Dwie bombki, pięćdziesiąt kilogramów już by robiły różnicę. Ale ich brak. Tak więc nie polecam tej maszyny jako premki. Zwłaszcza przy atakach naziemnych. Jedyną w sumie jego zaletą jest ta jego właśnie stabilność w trakcie lotu. Natomiast silnie przekłada to zupełnie na... O, przepraszam, trafiony wcześniej Grant jednak wybuchł. Czy uszkodziłem w tym ataku pionowym. Czyli znowuż gra nie pokazała w czasie rzeczywistym wyrządzonych szkód w nim. O, trafiłem ponownie Haltraka teraz. Kolejny cel, także też zakładam, że za chwilę zniknie. No ale przyznacie, przy tylu podejściach tak naprawdę dopiero udało się ustrzelić trzy cele. Natomiast wspomniany wcześniej testowany Focke Wulf w tym odcinku, sami widzieliście, robił przysłowiową masakrę. No to raczej nie mam szans, żebym Stalina rozwalił tym działkiem. Natomiast w Focke Wulfie ustrzeliłem, a raczej zbombardowałem skutecznie aż dwa z nich. Także naprawdę bez porównania. Jak widać, na razie mam tylko na koncie dwa cele zniszczone. I to lekki czołg oraz średni Grant. O ataku na cele ciężkie raczej możemy zapomnieć. Mam na myśli oczywiście skutecznym. Tak przynajmniej mi się wydaje po tym teście. Ok, kolejne podejście pionowe. Trafienie jest. I ładne wyciągnięcie. Ło! Tuż nad ziemią. Z deczka się spociłem, przyznaję. <laughs> Zaatakowany właśnie był teraz Stalin. Dwójka, ale raczej poza uszkodzeniem gąsienic chyba niczego więcej nie uzyskamy. Dobra, teraz lekki pojazd B T siedem. Dalej bezskutecznie. Chyba że dogra za chwileczkę uszkodzenia i być może się okaże, że go zniszczyłem. Póki co niestety nie. Dobra, jeszcze jedno podejście. Dobra, udało się wyciągnąć.
Dobra, to by było na tyle. Dwa cele zniszczone. Szału nie ma. Generalnie go nie polecam. Przyjemny w pilotażu, ale mało skuteczny. Na tym właśnie polu skuteczności przegrywa zdecydowanie z testowanym na początku tego odcinka i widocznym teraz Focke-Wulfem. To jest prawdziwa maszyna zagłady. Przyznam, że w teście innym, tym samolotem, którego nie nagrałem niestety, w jednym podejściu udało mi się zniszczyć dosłownie osiem lekkich czołgów. Bardzo żałuję, że nie udało mi się tego nagrać. Potem już takiego wyniku nie udało mi się powtórzyć, maksymalnie cztery na raz. Dobrze, a w kolejnym odcinku, jak mówiłem poprzednio, będę testować maszyny brytyjskie premium. Na początek będzie to Mosquito. Ok, pytanie tylko, czy jest sens kupowania maszyn premium. Z punktu widzenia skuteczności niekoniecznie. Zobaczcie, jakie są alternatywy dla Focke-Wulfa na tierze piątym, testowanego w tym odcinku. Na początek niech to będzie Messerschmitt czterysta dziesięć B jeden. Jak widać, ma dwie bombki dwieście pięćdziesiąt kilogramów, czyli konkretne. A ponadto bardzo dobre działka dwadzieścia milimetrów oraz dwa ciężkie karabiny maszynowe trzynaście milimetrów, które też potrafią mocno zaszkodzić. Kolejną alternatywą może być inny Focke-Wulf, który, zobaczcie, jest dużo szybszy i ma również bardzo dobry arsenał w postaci jednej konkretnej bomby o wagomiarze dwieście pięćdziesiąt kilogramów centralnie pod kadłubem, czyli idealnej do ataków na ciężkie cele typu Staliny. Czterech bomb o wagomiarze pięćdziesiąt kilogramów, po dwie na każdym skrzydle, na lżejsze cele, oraz całkiem niezłego uzbrojenia strzeleckiego, czyli tak, działka trzydzieści milimetrów oraz dwóch działek dwadzieścia milimetrów, które też są skuteczne na cele naziemne. Czyli naprawdę poważny sprzęt. I jest on doskonałą alternatywą dla testowanego Focke-Wulfa Premium. I za to właśnie lubię Enlisted, że samoloty premium, pojazdy premium nie dają realnej przewagi na polu bitwy. Każdy ma takie same szanse. Zobaczymy jeszcze na koniec alternatywne możliwości z drzewka samolotów darmowych jako alternatywę dla testowanego w tym odcinku B F sto dziesięć w wersji premium. Na początek weźmiemy sobie na warsztat bombowce nurkujące Ju osiemdziesiąt siedem i oto pierwszy z nich. Zwróćcie uprzejmie uwagę na bombę, jaką przenosi. O wagomiarze pół tony. Wyobraźcie sobie, jakie wywoła zniszczenia, gdy ją celnie zrzucicie na przykład w zgrupowanie lekkich czołgów albo centralnie obok Stalina. Anihilacja celu jest pewna. Także naprawdę jest to Darmowa i skuteczna, fajna alternatywa. Oczywiście z pewnością na pewno jest dużo wolniejszy, dużo bardziej przez to narażony na zniszczenie, ale macie pewność, że jak się przedrzecie nad cel, to nie będzie co zbierać. A oto inne wersje I osiemdziesiąt siedem z różnymi wersjami uzbrojenia. Wszystkie z nich będą moim zdaniem dużo bardziej skuteczne od testowanego w tym odcinku B F sto dziesięć. Z jednego głównego powodu: mają bomby. Jestem o tym przekonany. A to kolejne alternatywy dla B F sto dziesięć. Tutaj B F sto dziewięć myśliwiec z działkiem dwadzieścia metrów oraz aż czterema bombami pięćdziesiąt gramów pod kadłubem, czyli idealne do rzucania na bardzo celnego prosto w cel. A oto idealna wprost alternatywa. Tier co prawda trzeci, ale dla fanów ciężkiego uzbrojenia strzeleckiego wręcz idealny. A więc ciężkie działko kaliber trzydzieści siedem przeciwpancerne oraz dwa kaliber trzydzieści. A jak komuś za mało ognia, to na dodatek jeszcze ma cztery rakiety. Przyznacie, że brzmi to naprawdę zachęcająco. Niestety prawda jest smutna, ponieważ mam tą maszynę i już ją testowałem na poligonie. Dziwnym trafem działka przeciwpancerne, a zwłaszcza te główne trzydzieści siedem metrów, okazały się praktycznie bezskuteczne. Tylko rakiety były naprawdę zdolne do zniszczenia każdego czołgu. A efekt ostrzału działkami przypominał rzucanie ziemniakami. Robiłem też właśnie porównawcze testy na tym samym poligonie z rosyjskim Jakiem dziewięć K z działkiem czterdzieści pięć milimetrów i jak się zapewne domyślacie, tutaj efekt był zupełnie inny. Z boku byłem zdolny zniszczyć każdy czołg lekki oraz średni, a z tyłu nawet niektóre ciężkie można było rozwalić. Nie wiem, czy to jest celowe pogorszenie parametrów niemieckich dział, a może przypadek? Nie sądzę. Ciekawy jestem waszej opinii. Czekam na wasze komentarze. A może chcielibyście zobaczyć film, w którym przetestuję obie te maszyny i porównamy ich skuteczność jako broni przeciwpancernej. Dajcie znać, jeśli chcielibyście taki film zobaczyć. Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Proszę o wasze komentarze, opinie. Dzięki za nie z góry. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu. Pozdrawiam.